Siemano koty, z tej strony Maciek. Witam Was na swoim kanale w kolejnym z filmów z cyklu Domowa Siłownia. Dzisiaj testujemy zestaw e, startowy obciążenia olimpijskiego, potocznie nazywany bumperami. E, zestaw trafił do mnie od AXXO kropka p l. E, z dwóch stron posłuchajcie, e, różne nakłady, ale o tym wszystkim powiem w trakcie e, wideo. A więc na samym początku troszeczkę detali technicznych. E, odważniki są zgodne z kolorystyką e, I W F-u, czyli Federacji, Światowej Federacji Podnoszenia Ciężarów, a więc dwudziestki piątki są czerwone, dwudziestki są niebieskie, piętnastki są żółte, dyszki są zielone. Nie mam białych, e, małych odważników pięciokilogramowych, więc cały set tworzy sto czterdzieści kilogramów. E, dyski przychodzą do nas w, w opakowaniach klasycznych, kartonowych, ładnie zafoliowane w środku. Więc mamy specyfikację olimpijską. Bardzo dobrej jakości jest ten, jest, jest ten kompozyt, tak? Tak naprawdę nie, nie, nie chcę chyba powiedzieć, że to jest plastik, to jest jakiś, nie wiem, kompozyt. W porównaniu do bumperów z granulatu one są gładkie, więc, więc ta faktura jest na pewno dużo bardziej przy, przyjemna. Są tutaj wyfrezowane, więc nie ma problemu z nakładem czy ze zdejmowaniem. Posłuchajcie, jest to troszeczkę inna formuła wykonania. Te dyski są droższe, ale zaraz powiem o tym, czy jest to plus czy minus. Słuchajcie, skonstruowane są ze, ze stalowej tulei, kompozyt, a w środek wchodzi stalowa tuleja skręcana na śruby. To nam daje większy ciężar i lepsze rozłożenie masy, ale przede wszystkim zdecydowanie cieńszą, zdecydowanie cięższy, cieńszy krążek. Dlatego to właśnie w tym celu ten nakład, posłuchajcie, sto czterdzieści kilogramów z lewej strony, w dyskach tutaj startowych, competition, z prawej strony czterdzieści pięć, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć kilogramów, też w, w opcji dwadzieścia pięć, dwadzieścia, piętnaście, dziesięć i pięć, czyli popatrzcie, prawie dwa razy więcej można załadować na nasz, e, e, dwa razy więcej fajerek na nasz olimpijski gryf. E, I na pewno to, to jest zaleta tych obciążeń dla osób, które chcą dźwigać troszeczkę, troszeczkę mocniej, e, ponieważ, czy większe ciężary, e, ponieważ jest to problem tych e, fajerek kompozytowych, e, relatywnie mało, one szybko kończy się tuleja. Tutaj możemy nałożyć zdecydowanie więcej ciężaru, więc jeśli ktoś ma też mniejszą sztangę z krótszym rękawem, czy na przykład trap bar, tak, tam rękawy są jeszcze krótsze, jest warto wziąć to pod uwagę, ponieważ kupując nakład taki bitumiczny, może szybko się okazać, że nie macie, nie, chociażbyście chcieli, nie możecie fizycznie jak dołożyć ciężaru na, na sztangę. Więc to są na pewno plusy przemawiające, w jakiś sposób kompensujące też jakby wyższą cenę. Zestaw stu czterdziestu kilogramów kosztuje dwa tysiące osiemset złotych i jest to bardzo atrakcyjna cena w porównaniu z produktami takimi samymi od innych firm. Tak? Wydaje mi się, że, że to trzeba by powiedzieć, że nawet Roach Fitness robi te dyski w, i pisze na swojej stronie, że nie są zrobione w U S A, a są zrobione w Chinach. Posłuchajcie, co do wagi. W moim odczuciu one ważą tyle, i jak, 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 jak mają zna, zna, znamiona, czyli dwadzieścia pięć. Moja tutaj waga z Biedronki pokazała, że dyszki ważą idealnie dziesięć kilo, a piętnastki, dwudziestki, dwudziestki piątki wszystkie ważą przecinek jeden, czyli sto gram na plus. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, czy, czy to jest faktyczna, realna ich waga, czyli że dwudziestka piątka waży dwadzieścia pięć przecinek jeden, ponieważ posługuje się domową wagą, która też być może jest obarczona jakimś, jakąś skalą błędu. Natomiast, i to będziecie zaraz mogli sobie zobaczyć na filmiku, jeśli, jeśli rozkręcicie te dyski, to w środku jest miejsce, żeby odjąć swego rodzaju gumowych podkładek. I tutaj nie ma opcji, możecie już sobie skalibrować te odważniki tak dokładnie, jak chcecie, jak Wam pasuje. Więc ta tolerancja jest również rozwiązany ten sposób. W, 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 problem wagi, jeśli jest jakiś niespójny, można dokalibrować bardzo, bardzo już tutaj dokładnie. W bumperach gumowych nie ma takiej, nie ma takiej opcji, więc one ważą tyle, ile ważą. Więc, więc dla mnie ta waga nie robi różnicy, jeśli nie jesteś zawodnikiem, który startuje na światowych, e, międzynarodowych e, turniejach czy, czy, czy zawodach. Myślę, że dla normalnego człowieka to nie ma żadnego e, znaczenia, więc mamy e, wagę, mamy kalibrację. E, zobaczcie też, jak jak te odważniki sprawiły, sprawują się podczas jakichś tam paru powtórzeń ćwiczeń. Mamy rwanko, tutaj na wysoko, power snatch, pięćdziesiąt kilogramów, zarzut na wysoko czterdziesteczką, to też fajnie tutaj gra, nie ma, nie ma problemu. Dlatego jak najbardziej te dyski są dobrej jakości, spełniają moje oczekiwania w tej cenie. Po wielokrotnym użytkowaniu, po wielokrotnym użytkowaniu wieloletnim, tak? Słuchajcie, ten zestaw z prawej ma już pięć lat. Zestaw z prawej został dzisiaj rozpieczętowany. Z lewej oczywiście, z prawej ma pięć lat. Zobaczymy, jak to będzie się sprawowało, tak? Jak zwykle za dwa trzy miesiące wrócimy do tematu, zrobimy update, jak wyglądają dyski po realnym użytkowaniu komercyjnym. Cały czas podkreślę, że tutaj w Barbelu użytkujemy je regularnie na grupach, jak i na zajęciach personalnych, więc jestem jakąś taką, wydaje mi się, dosyć dobrą wykładnią. Jeśli to się nie popsuje przez trzy do sześciu miesięcy komercyjnego użytkowania, na pewno nie popsuje się przez lata użytkowania w domowej siłowni. Natomiast w podsumowaniu waga trzymana, nieduża grubość, co jest plusem, bardzo dobra jakość wykonania, ten kompozyt nie ma żadnych pękań, ten odlew jest bardzo, bardzo ładny, kolorki dają nam też od razu mowę, gdy chcemy pochwalić się w social mediach, że, że jest sto czterdzieści czy sto dwadzieścia na patyku, to tyle jest. Nie ma dyskusji, bo kolory nam o tym mówią. Waga jest trzymana, średnica wewnętrzna to pięćdziesiąt, chyba pięćdziesiąt przecinek pięć milimetra, więc bardzo ładnie wchodzą na tuleje, nie ma żadnego problemu. Więc to chyba te punkty tutaj, patrzę prawym okiem na tablicę, sobie wypisałem, co chciałbym poruszyć, więc chyba to wszystko. Koty, jeśli <laughs> macie jakieś pytania, piszcie śmiało, chętnie udzielę Wam odpowiedzi. Czekajcie na kolejne filmy z cyklu Domowa Siłownia. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.